Dzień dobry, moje drogie lwy. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam do czytania tygodniowego. Zanim przejdę do czytania, tylko zasygnalizuję, że w najbliższym czasie na moim kanale pojawią się treści w innym języku niż polski, w języku hiszpańskim. I tu od razu wyjaśniam, że są to treści, z którymi widzowie mojego kanału oglądający filmy w języku polskim już mieli okazję się zapoznać, także to nie jest tak, że coś Was omija, moje drogie lwy. A teraz już przechodzimy do czytania. W tym tygodniu mm, czytanie z afirmacjami, więc zaczynamy od afirmacji właśnie. Doskonale się. Pozbywam się negatywnych przekonań, które stoją mi na drodze. Bardzo proszę, mój drogi lwie, przyjmij ode mnie tę afirmację. Zostaw ją w komentarzu pod filmem, zostaw własną afirmację lub napisz po prostu dziękuję, przyjmuję i to też będzie w porządku. Doskonale się. Pozbywam się negatywnych przekonań, które stoją mi na drodze. Bardzo proszę i zaczynamy teraz czytanie tygodniowe. Pierwszy element, czyli istotny element tygodnia. Sukcesy, sukcesy, tak. Co, cokolwiek robisz, zaplanuj dokładnie każdy kolejny krok swojego dzieła, dlatego że pokazała nam się energia przyszłych sukcesów, hmm, a w tle za tym stoją sprawdzone informacje, skonsultowane informacje. E, jeśli na przykład zakładasz nowy biznes, firmę albo idziesz w kierunku jakiegoś nowego projektu, to to jest energia z gatunku lew ma ogarnięte wszystko, skonsultowane sprawy z księgowymi, em, z prawnikami i tak dalej, ok? Tutaj dla osób, które pracują w dziedzinie związanej z prawem szeroko pojętym, w jakichś kancelariach na przykład, tak, w działach prawnych, tutaj pokazują się przyszłe sukcesy twoje, drogi lwie, na tym polu, w tym, w tej konkretnej branży. Ale słuchaj, znaczy nie ma ale. Chodzi o to, żeby wszystko mieć połapane, zorganizowane, żeby wiedzieć, jak to rozwijać, budować, ok? No więc coś zorganizować, jakaś struktura tu powinna być. Być może. Doskonale się, przyszłe sukcesy, struktura, organizacja, autorytet. Takie informacje dla lwa. No piękne. Idziemy dalej, dobra? Zobaczmy dalej. Co miłego? Miłość. Miłość, przyjaźń. Miłość. Lew jest zakochany lub ktoś kocha lwa. No i to jest miłe. <laughs> I odkrywcze na pewno. Słuchaj, nie wiem, miłość, no, <laughs> przyjaźnie, harmonijne relacje, fajna atmosfera w pracy. No troszkę tak.
Masz przy sobie na pewno jedną osobę. Jedną, może jest ich więcej, ale co do jednej, wiesz doskonale, że ona trzyma twoją stronę, koniec, kropka. Ona będzie trzymać twoją stronę, ona jest twoją opoką i nawzajem też, bo to jest jakby obopólnie płynąca energia tutaj, okej? Natomiast również jest przyjaźń w tej karcie, umówmy się. I dużo harmonii i spokoju. Um, no, miłość do nowego projektu dla części z Was. Czyli jakby jak już lew coś robi, to lew się angażuje całym sobą i to jest miłość do nowego projektu. No dobra. Z czym trudność? A dlaczego? Ze znalezieniem właściwych informacji lub odpowiedzi na nurtujące Ciebie pytania. Zobaczymy, jakie będą, um, jaka będzie wskazówka. I teraz tak, nawiązując do afirmacji, zobaczcie, jaka ona była. Pozbywam się negatywnych przekonań. Z czym trudność? Dziewięć mieczy, negatywne przekonania. Trzeba się pozbyć negatywnych przekonań. I teraz to, co ja odczuwam, niekoniecznie w tobie, drogi lwie. Ja myślę, że masz w, oko- w, w otoczeniu swoim tak zwanego racjonalnego sceptyka. Znacie ten rodzaj ludzi? Cokolwiek nie wymyślicie, jakiejkolwiek wizji na siebie, na życie, pomysłu nie macie, to są to osoby, które tak mocno racjonalizują, że aż wam to podcina skrzydła, nie? No to właśnie ta, taka energia jest tutaj. I z tym jest trudność. Więc nie daj się zarazić tą energią. W tym znaczeniu, żeby te myśli, ciemne projekcje, które ma ta osoba w swojej głowie, no wiesz, jakby nie zrobiło się nagle copy-paste na ciebie. Bo w ty w siebie mocno wierzysz i na pewno doczytasz, sprawdzisz sobie wszystko. Ustalisz granice swojego działania też być może, ok? Więc easy. Idziemy dalej. Praca, finanse. Widzisz? Tak. Wiedziałam, że tak będzie. Ty wiesz doskonale, na co zwrócić uwagę. Potrafisz wyłapać niuanse. Dla ciebie ważna jest jakość, dla ciebie ważna jest, że tak powiem, szczegółowość, detal. Co więcej, miłość do tego projektu. Pracujesz na tym, e, nad tym, nad tą sprawą, myślisz sobie o tej sprawie, planujesz sobie tę sprawę i po prostu buzia się sama cieszy. No tak, a tu jest sceptyk, albo inaczej, racjonalny, e, jakaś bardzo racjonalna osoba, za bardzo racjonalna. I teraz posłuchaj, i takie osoby też nam są potrzebne, szczególnie w momencie, kiedy zaczynamy nowe projekty. Dlatego, że ty masz w sobie ogrom takiej mm, Energii z gatunku dam radę, wszystko się uda, wiesz, nie ma przeciwności, mm, albo poradzę sobie z przeciwnościami, a to są osoby, które ci wskażą te czarne scenariusze. Chodzi tylko o to, żebyś tych czarnych scenariuszy nie za ba-, żebyś ich za bardzo do siebie nie przyjmował, raczej starał się wykorzystać to czarnowictwo jako punkt odniesienia do tego, żeby znaleźć rozwiązanie. Na zasadzie, a co jeśli? No a jak co jeśli, no to będzie rozwiązanie numer jeden, rozwiązanie numer dwa, rozwiązanie numer trzy. Ok? Dobra, coś powiem. Jakiś czas temu w shortsach macie i na Instagramie macie właśnie taką roleczkę e, odnośnie tego, jak mm, pracując nad czymś nowym, oprócz tego, że jesteśmy pewni, że damy radę, to jednak, jednak jak jeszcze implementować negatywne scenariusze, żeby niwelować jakieś ryzyko. Możecie się z tym zapoznać, słuchajcie. Tak? Bo ja nie mówię, że, że to nie jest potrzebne. Jest potrzebne jakby odkrycie tej ciemnej, ciemniejszej strony sytuacji. Po co? Po to, żeby zarządzić ryzykiem, ok? Tylko chodzi o to, żebyście jakby nie przyjęli za bardzo projekcji tej osoby, um, zbyt mocno do siebie nie wzięli, być może, ok? Jej słów. Byli świadomi ryzyka, ok? A być może właśnie trzeba skonfrontować twój pomysł z osobą, która, yy, nazwijmy to, jest realistą aż do bólu, po to właśnie, żeby yy, uwidoczniła wam jakieś ryzyko. Hmm? Nie mówię nie. Co tam w miłości? A miłość, która nie do końca może się na ten moment rozwijać, to się pokazało. Albo jest lew, który nie mówi komuś, co czuje. Okej, no i trzymasz to w serduchu i trzymasz to w sobie. No cóż mam ci powiedzieć, twój wybór przecież. Um, no. Obawiasz się komuś powiedzieć, co czujesz? Zobaczymy, jaka będzie wskazówka, ok? Z jakiegoś powodu nie mówisz komuś, co czujesz, nie wyrażasz miłości, e, trzymasz w sobie, obawiasz się powiedzieć, co... A dlaczego ty się obawiasz powiedzieć, co czujesz? Skoro tu jest miłość i ty masz plan na tę miłość na przykład. I sam, sama myśl o tym, co możecie razem robić, mieć i tak dalej, ona cię rozpromienia. To skąd tu tyle strachu? Lęk przed odrzuceniem. Lew sprawdza sobie ascendent, bo to jest też, jakby umówmy się, no trochę się zawęził ten scenariusz. Jest też lew, który po prostu obawia się kochać na ten moment lub uważa, że są jakieś ograniczenia. Pamiętajmy, że mówimy o mieczowej energii. To te miecze, to wiecie, to są myśli, to ta, jakby ta myśl jest w, w twojej głowie. Póki jej nie skonfrontujesz z rzeczywistością, no to będziesz sobie o tym myślał, że to się nie uda albo coś tam jeszcze.
Ale mogą być też realne, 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 realne ograniczenia, żeby miłość między tobą a ważną dla ciebie osobą mogła się rozwijać i trzeba podjąć konkretne kroki, żeby uwolnić tę miłość z tych ograniczeń. Jeszcze taka informacja. Okej, przeszłe sprawy wciąż obecne w tym tygodniu. No jest miłość, ale jest też takie po prostu trochę znudzenie albo niewiara. Dla części z Was to jest informacja z gatunku, e, ta osoba nie zwróci na mnie uwagi. No co ty, lwie, na ciebie nie zwróci uwagi? Hello. Słuchajcie, zobaczę, jaka jest wskazówka. No, wskazówka mówi wprost, działaj. Działaj, szczególnie jeśli, następna karta Królowa Kielichów. Działaj, szczególnie jeśli czujesz, że to jest twoja osoba, że tutaj jakby na poziomie wartości, na poziomie, że to, jeżeli jesteś na przykład w małżeństwie, jakieś ograniczenia, starajcie się wyjść poza te ograniczenia, bo tu jest jeszcze dużo do zrobienia w tym związku. To po pierwsze, jeśli to jest jakaś nowa osoba dla ciebie, ale obawiasz się z jakiegoś powodu, trzymasz to, co czujesz do niej um, w sobie bardzo głęboko, to, yy, to tutaj też karty mówią działaj. Dlatego, że na poziomie wartości to jest osoba, która będzie z tobą współistnieć i współgra tam. Wszystko współgra. A jeśli to są przejściowe problemy miłosne, gdzie one prowadzą? One prowadzą do tego, że się dotrzecie bardziej. Tak się mawia. Że się na przykład związki muszą dotrzeć albo małżeństwa muszą dotrzeć, prawda? No to taka jeszcze informacja. No dobra, może przejdziemy do wskazówek. Królowa Buław i doprecyzowałam ją królową kielichów. Um, Boże, no po prostu masz w sobie tyle pasji, drogi lwie, i dobrze jest tę pasję pokazać, i tę miłość pokazać, i to zrozumienie pokazać, i to wsparcie też dać, jeśli trzeba, ale jeśli chodzi o udzielanie wsparcia komuś konkretnego, to konkretnemu lub konkretnej grupie ludzi, zadbałabym o granice, żeby nie poczuć się wykorzystaną, bo Królowa Buław jest o tyle fajna, że to jest tak, taki zdrowy egoizm w niej, wiesz? Zdrowy egoizm jest ważny, po prostu. Taka informacja. Kobiety są dla ciebie ważne. Kobiety. Zobacz, droga e, lwiczko, kobieto, ile rzeczy fajnych możesz stworzyć z kobietami. I te kobiety są dla ciebie bardzo istotne. Jedna będzie cię inspirować i pobudzać do działania sensu stricte, do jakiejś aktywności, a druga będzie cię inspirować i zachęcać do, um, no, powiedziałabym, pracy nad sobą w kierunku pozbywania się jakichś negatywnych przekonań. To tym samym umacnia ciebie, umacnia twoje otoczenie, rozwoju osobistego, rozwoju duchowego, jakaś dobra osoba w twoim życiu, obok ciebie, dobry człowiek. Dobra, dzięki bardzo, ściskam, pozdrawiam. Sprawdźcie sobie ascendent na przykład, a i do usłyszenia.